Zapraszam na pyszną sałatkę z gyrosem. Zaczynamy od wymieszania majonezu z keczupem na dnie naczynia. Wykładamy sałatę pekińską, dodajemy mięso z piersi kurczaka w przyprawie gyros. Następnie dodajemy czerwoną cebulę,
Baby, you give me ice and
paprykę, ogórki konserwowe, a na koniec posypujemy kukurydzą.
giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Posypujemy znowu sałatą pekińską, dodajemy keczup z majonezem i wszystkie czynności powtarzamy jeszcze raz.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Na koniec posypujemy sałatą pekińską.
Well, I don't wanna jinx it, baby.
Opis i proporcje składników będą umieszczone w opisie pod filmem.
The spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.